A oto nasza pierwsza gierka, czyli Crafting and Building trzy D. Wygląda bardzo oryginalnie. Bardzo, dosłownie bardzo. Coś tutaj, jakby, cze-, czemu jest kursor jakby? Ja walę, co to?
To się kuźwa tu
Ja pierdzie, aha.
Tu się rusza strzałkami, jakby chciałbym ci powiedzieć, kolego.
Ja sobie biorę to, um, kaktus, ogień i T N T. Dobra. To jak teraz stąd wyjść? O tak, dobra. Aha. Chwila. E, czekaj, czekaj, co to jest? Co to?
Świetnie jest zrobiony kursor.
Ja nie no, po prostu jakby też mamy najniższe D P I ustawione, dosłownie. A tak to lata. Chwila, a daj jedynkę. Aha. Całkiem oryginalny system stawiania. Czy jest kuźwa jakiś żart? Czekaj, muszę przejść, żeby... O. Wow. T N T nie wybucha.
Pochodźmy po ogniu, bądźmy jak Jezus. To znaczy po Jezus. Shit, nie można.
A, zobacz, nawet mamy pokazane, co tutaj trzeba. Zobacz. I inventory, space, jump, swim, mouse right, remove.
Select slot nawet jest.
No fajnie, mamy lewitujący ogień. Spoko.
Każdy w tym nie może lewitować.
Dlaczego? Mocno jeden na dziesięć.